Teraz będziemy grać następny tryb i tak sobie myślałem o... <laughs> Myślałem, no. Dobra, po prostu pójdziemy na zbiórę klejnotów. <clears throat> I możemy w sumie wziąć El Primo, moją ulubioną postać, oczywiście. Uwielbiam ją. To jest super postać i w ogóle i super. Dobra, może skupmy się na grze. O Rosa szanuję oczywiście bardzo. Rosa to skillful postać, więc pamiętajcie, jeśli jesteście na wysokim poziomie i macie skilla, to polecam Rosę. 100% legit, nie kłamię. Zero ironii, zero Pascal. O nie. Ale jestem głupi. To jest kolejna rada od... <clears throat> Ja ogólnie taki jestem, że czegoś nie robię, ale mówię innym, żeby tego nie robili. Rozumiecie? Taka trochę ironia, paranoja. Więc nie róbcie tak, że macie gemy i się rzucacie, bo to jest najgorsza rzecz ever. Bo potem się na ciebie teammates wkurzają, że kurde miałeś tyle gemów, a rzucasz się jak debil. No jak ta typiarka właśnie. Ma mało życia i rzuca się. No, po prostu bez sensu. It doesn't make sense. O Boże. O nie! Kurde, chciałem odskoczyć, ale dobra, i tak wyszło na dobrze. Dzisiaj wyszło na dobre, o. 10 gemów mam, więc jest full legit. Też jak ktoś ma 10 gemów, to nie ma sensu, żeby miała więcej ta osoba gemów. I wtedy najlepiej, żeby resztę nie obchodzić. No i ogólnie nie warto też ryzykować z gemami, jak mówiłem wcześniej. Kolejnym tipem jest taka zmyłka typu heal. Ostatnio widziałem taki filmik, taki fun moments, gdzie... Albo dobra, to dokończę, bo teraz będę ucinał i jakby dowalę kolejną gierkę, więc dokończę historię w następnym ujęciu. Dokończając historię a propos... Oj, a propos właśnie tego tamtego... A propos tego Funny Moments, to właśnie był taki trik właśnie na tip na Gem Grabie, że Pam tam gra ze swoją drużyną. <clears throat> O kurczę, dlaczego wziąłem El Primo, nieważne.
No i rzuciła swój heal jako zmyłę <clears throat> do krzaków obok, żeby goście myśleli, że ona się tam healuje właśnie w tych krzakach, więc pozdro. Fajny tip. Oj. No, ale im siadło naprawdę. Dałem się podejść, dałem się podejść. <laughs> Dynamike'owi siadło, więc farcik. A no, jemu też nieźle siadło. Co chcieliście jechać? To najpierw musicie mnie dojechać, a potem pogadamy. XD, XD. Nie wiem, co tam Blue robi, ale sobie chyba nie radzi chłopak. Może dziewczyna, nie wiem, w sumie nie powinienem oceniać. Nie moja sprawa, ale... No, ale wiecie, o co chodzi, takie powiedzonko po prostu.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Oj. Co to było? Mamma mia. Ale dobra, teraz ma ich na patyku. Co? No, serio, Brock, nie mogłeś tak od razu. Tylko ja... A. To też było trochę bezcelowe, ale... Wow, Brock, ty koksie. Widzieliście, jak go zrobił? Widzieliście to? Co prawda zginął, ale naprawdę... No. Gratulacje, gratulacje. Michql, świetna robota. Tak. O nie, jak ten ból go dojechać. Nie ma szans. Dobra. Wygraliśmy. Row, sorry. Uff, uff. Remis jest, więc to lepsze niż przegrana. Gorsze niż wygrana. <laughs> Taka prosta logika. Dobra, to następne ujęcie i widzimy się z powrotem. I widzimy się z powrotem. Cześć. Nie wiem, po co mówiłem.